Blowback Rig to zestaw, który naprawdę przyniósł mi już sporo ryb w mojej karpiowej przygodzie. Oczywiście z racji tego, że w tym przypadku jest on wykonany z miękkiej plecionki, to bardziej dedykuję go do wywózki, czy z pontonu, czy, czy z łódki R C. No chociażby z prostego względu, że, że tutaj istnieje ryzyko splątania, ale jeśli chodzi o samo układanie się i pracę haczyka, to na pewno jest to skuteczny przypon i zachęcam tych, którzy jeszcze nie użyli takiego przyponu, do tego, żeby spróbowali, bo naprawdę jest mega skuteczny. A więc do przygotowania blowback rig potrzebujemy w tym przypadku około trzydziestu centymetrów miękkiej plecionki Reflex Camo dwadzieścia L B. Montuję sobie stoper, który będzie na włosie powodował, że kulka nam się nie zsunie. Wiążę sobie oczko, które będzie, przez który będę później zakładał stoper po założeniu kulki. Oczywiście stoper możemy przesuwać po całej długości naszego włosa. Następnie montujemy pierścień o średnicy trzy i dwie dziesiąte milimetra, przez który następnie przełożymy haczyk. Niektórzy najpierw zakładają kulkę, natomiast ja już jestem mniej więcej nauczony, w którym momencie założyć, umiejscowić pierścień na plecionce przyponu. Teraz montujemy haczyk. W tym przypadku będzie to Curve Shank X, czyli nowy haczyk, który dodatkowo został wzmocniony i materiał, z którego jest wykonany, daje nam pewność, że nawet przy najcięższym holu haczyk nie strzeli ani nie odkształci się.
Montujemy węzeł bez węzła. Obrotów. Wracamy do środka. Następnie zamontujemy sobie mm, pozycjoner. Ja w tym przypadku również zdecyduję się na pozycjoner wykonany z materiału tungsten, czyli ciężki wolframowy materiał, który będzie dociskał hak do dna.
Odwrotnie.
Ok, pozycjoner jest na miejscu. Dodatkowo e, wygina nam kąt e, haka, więc to na pewno pomoże, raczej nie może zaszkodzić. E, Anti-tangle slivers, czyli, czyli nakładka, która zapobiega splątaniu się naszego przyponu, ogranicza możliwość splątania. Wybieramy sobie długość przyponu, taką już finalną. Ja myślę, że w tym przypadku dwadzieścia centymetrów to będzie odpowiednia długość naszego przyponu. Ok, naciągamy nakładkę. I ostatnia rzecz to ciężarek quick do tego, aby nasz hak ładnie wyginał się podczas, ustawiał się dołem w momencie brania ryby. Gumkę, która blokuje ciężarek na plecionce. Ok, blowback rig jest gotowy. Ostatni krok to montaż kulki. W tym przypadku jest to kulka zbalansowana o średnicy osiemnastu milimetrów.
Klasyczny stoper. Przekładamy przez oczko fosa i zaciskamy. Później stoper i nasz blowback rig jest gotowy do użycia. Spójrzcie sami.